Już tak późno? Już te dzieci dawno powinny być.
Ej, to jest chyba nasza klasa, chłopaki, chodźcie, chodźcie!
Ej, ale stary, poczekaj, ja dalej nie rozumiem jednej rzeczy.
Pierwszy dzień w przedszkolu! Wow! Nice!
Dlaczego my jedziemy do przedszkola? Przecież my mamy po 20 lat.
Nie wiem, no taki challenge, produkcja T-Składu nas tu wysłała, mam tu spędzić 24 godziny, a to pewnie nasza nauczycielka!
Proszę usiąść.
Dzień dobry.
Dzień dobry dzieci, proszę usiądźcie.
Jakie dzieci? Nie jesteśmy dziećmi.
Nie, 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 ja nie siadam z przodu.
Idę do przodu.
Ej, zobacz w ogóle co mam, mordo. Zeszyt T-Składu 1, zeszyt T-Składu 2, z tyłu ma komiks, zeszyt T-Składu numer 3, z tyłu ma kanapę, a ten w ogóle jeszcze ma pączka.
Ty, lunchbox normalnie, możemy sobie chować tu kanapki.
Ogólnie to są jeszcze naklejki na zeszyty i jeżeli chcecie zamówić to oraz plecaki, piórniki i wiele innych produktów, to wbijajcie na tskład.pl i koniecznie sobie sprawdźcie. A teraz dobra, skupmy się już na zajęciach.
O!
Fajnie tu.
Zarąbiście.
Co to jest? To jest jakiś zeszyt z naklejkami. Jaki fajny! Jaki fajny!
Zostaw go! Zostaw!
Oła! Proszę pani, mnie biją!
Cicho, może zacznijmy od pierwszego zadania.
To będą zadania, myślę, że w przedszkolu tylko się bawimy. To będzie na pewno trudne i coś, co nas przerośnie intelektualnie.
Tak, dlatego zakładam kask, bo może być ciężko.
Proszę o ciszę. W takim razie prosiłabym was, żeby każdy opowiedział, jak spędził swoje wakacje.
Już?
Ja chcę być pierwszy, ja chcę być pierwszy!
Gdzie?
Ja chcę być pierwszy!
Nie chcesz być pierwszy!
Dobrze, opowiedz pierwszy, to będę wiedział, co ściągnąć.
Gnoju!
Ała!
Byłem na wakacyjkach z rodzicami, ale laseczki były, a na sucity wszystkie.
To ty masz wakacje? To on ma wakacje?
Takie.
Ja nie mam wakacji, stary.
Tata mnie zabrał na wyspę i się bardzo dobrze bawiłem.
Co ty gadasz? Przecież opowiadałeś mi, że całe wakacje kopałeś ogródek!
Były panie, które... Panie tańczyły w miejscach, w których nie mogłem wchodzić.
Farmazon, farmazon!
Kartoni! Farmazo!
Patrzcie, tak wyglądała!
Widzę, że nie mogę nad wami zapanować, więc może przejdziemy do kolejnego zadania. Ustawcie wszystkie stoliki pod ścianę i usiądźcie w kółeczku.
Okej?
O jest!
Dobra.
Dobrze, proszę panią.
Panowie, współpracujcie, przecież o to chodzi.
Stawiamy! No o jest ała! Kurna, pan, ała! Co?
Ej, chyba Jackuś sobie złamał rękę z otwartym złamaniem.
Nie, on miał tak już dawno kość na wierzchu.
Łukasz, masz karę do kąta.
O Jezus!
Niech pani mu tak mocno nie robi!
Siadaj w kącie, pani powiedziała coś.
<laughs> Ale do kąta, a nie poza przedszkole.
Wszystko musiałem sam poustawiać oczywiście. Jak zwykle w T-składzie. Wszyscy się opierdzielają, a ja co? Wszystko pięknie poukładane.
Ja pomagałem.
Ej, Zipek, masz ksywkę joystick, wiesz dlaczego?
Czemu?
Joystick!
Nie rozumiem.
Zipek, w zamian za twoje dobre zachowanie proszę nagrodę dla ciebie.
O, dostałem słoneczko!
Ja ci zazdroszczę!
Tak! Naklejka Lizusa i Kujona.
O.
Proszę bardzo.
Idealnie.
Jeśli będziecie wykonywali wszystkie zadania, to może też otrzymacie taką nagrodę.
Na hełm!
No co, siadamy?
A teraz może porozmawiamy o waszych wakacjach.
On rzucił smoczkiem.
Łukasz, twoja kara minęła.
Właśnie, frajerze.
Obyś tam za długo nie został.
Ej, chłopaki, ja mam mówić to, co naprawdę robiłem, czy mam udawać dzieciaka, bo ja nie wiem. To byłem na wyjeździe na Mazurach, z Łukaszem piliśmy dużo
Z Łukaszem i chlaliście, tak? Widziałem to.
Nuda!
Nagrywałem TikToki!
Cicho, dajcie mu dokończyć.
Byłem na basenie. <laughs> Na plaży.
Ale wakacje. Ja byłem we Wrocławiu w Sky Tower.
A tam jest drogo, nie?
Jest drogo, jest drogo.
Tak, a ja byłem we Włoszech.
A ja byłem w Danii, zapomniałem, w Danii byłem, tak.
O!
Ja miałem możliwości opalenia, jak zbierałem ziemniaki.
Ja chciałem mieć najlepsze.
Było super.
Właśnie, co jest? Gdzie ty byłeś?
Widzę, że wszyscy mieliście udane wakacje, więc może spytam, kto najbardziej lubi Łukasza?
Ja lubię Łukasza!
Ja lubię Łukasza.
Oczywiście, że Jacka lubię.
W takim razie możesz do niego dołączyć.
Czyli do kąta?
Idź, co pani mówi.
No nie!
<laughs>
Czemu ja...
Elo!
Ale dobra, z tobą mogę nawet w kącie siedzieć.
Cieszę, że mnie lubisz.
Nawet na dożywociu.
Chodź tu!
Widzę, że zostali sami grzeczni uczniowie, więc proponuję pierwsze zadanie.
No jak?
Kto ma ochotę pomalować koszulki?
Ja!
Malować koszulki.
Mi to się nie chce.
Ja mam już najlepszą koszulkę.
+1.
Siema, stałem się bobrem, bo jestem w przedszkolu.
Siema chłopacy, to ja wylądowałem w kącie. Patrzę na tego tłuka, przynajmniej ci pasuje do koszulki ta płetwa.
Chcesz się bić?
Dobra.
Ja nie mam pięści.
Kasko!
Dzieci, przypominam o nagrodach. Proszę usiąść do stolika.
Dobra.
W takim razie dzisiaj pomalujecie koszulki dla swojej najlepszej nauczycielki. Czyli dla mnie.
Czyli pani, czy dla jakiejś innej nauczycielki?
Jak dla jakiejś innej? Oczywiście, że dla tej pani.
Kto zrobi najładniejszą koszulkę, ten
Dobra.
A gwiazdka?
wygrywa.
Za to, że powiedziałem, że... No dobra.
Daj mi te.
Weź ty zdejmij te płetwy, przecież tym się nie da malować.
Nie mogę, to część mojego ciała.
Dobra, ja mam już pomysł, co mogę zrobić. Wykorzystam to, wykorzystam to. I będzie fajna koszulka, no bo uwierzcie mi.
Jestem pełna podziwu waszej grzecznej pracy. Myślę, że to dobry moment na nagrodę.
Już? Wszyscy dostaniemy gwiazdkę?
Ty sobie tylko przykleiłeś wąsa, nawet nie zacząłeś nic robić.
Bardzo dziękuję.
Ej, chłopaki, wiecie, że mimo zwycięstwa Pompejusza to...
Chodzi o to, że matka Grzesia myje owoce w Horteksie.
I czesze się kotletem schabowym!
Proszę nie zaczepiać grzecznych dzieci.
Niechcący!
Chłopaki, ja już skończyłem.
Zostawię może.
Wiem.
Opowiesz o swojej koszulce?
Nie. Zgadnijcie, co narysowałem, to wtedy oddaję gwiazdkę na handel. Widzowie? Może wy już wiecie. Co to jest? Kto tu jest?
Pokaż, Ernest, jak zrobiłeś.
No mordo, zobacz. T-Skład. Ja chodzę tylko w koszulkach T-Składu, więc tą też musiałem zrobić na T-Skład, bo inaczej nie mógłbym jej założyć, prawda? Mam nadzieję, że wy widzowie robicie dokładnie tak samo.
Ej, co to ma być?
Zrobiłem.
Co to ma być?
Miłość się. Ale ładna koszulka, co?
Ja już. Wbijajcie na tskład.pl po taki merch.
Jestem bardzo zadowolona z waszej pracy. Być może wszyscy razem zdecydujemy, kto wygrał nasz konkurs.
Tak.
Tak, ja wiem! Ja!
Chłopaki, decydujcie, która najlepsza, polecam tą, to jest
Wybierzcie.
Bo w tą się ubieracie.
najfajniejsza.
Ale ona ma brzydki napis.
No, biorę tą.
Ładnie.
Jest dobra.
Która?
Cała prawda wyszła na jaw.
Dzieci, a to nie miały być koszulki dla nauczycielki?
O, chce pani to zakładać naprawdę?
A, to pani musi wybrać, która
Pani zakłada!
To na pewno ta!
najlepsza.
No.
Niestety nie mogę się Na najlepszą pracę, wszystkie mi się podobają, więc może przejdziemy do kolejnego konkursu.
No nie, jaki komunizm.
Przecież wiadomo, że wygrałem.
Kto zgłodniał?
Ja!
Ja nie, ja nie.
Ja!
W takim razie może zaczniemy od dobrania się w parę.
Ja chcę z Zipkiem, bo mamy te same koszulki.
A on ma czarną, więc jest sam.
Dobra, to ja jestem pod koszulki, patrz, koszulkami.
Tak.
O!
Widzę, że Łukasz zostałeś bez pary, więc może ci pomogę.
Pod koszulki.
Ale fart!
Ja.
Ale fajnie masz nauczycielką, co?
Więc w tym challenge'u mamy Not My Arms Challenge, czyli chłopaki będą nas karmili.
Chłopaki nic nie widzą i mają ręce i mają nas nakarmić, tak żebyśmy zjedli jak najszybciej.
Ja ładnie pachnie. Czy ja muszę łyżkę ci wsadzić do buzi, czy mogę rzucić ją?
Tak, tak. Nie, musisz to później.
Cisza, przypomnę tylko o nagrodach. Czas start.
Dawaj, Grzesiu, trochę w dół, trochę w...
Teczka!
Uwaga, mów mi, a ty mi mów!
A.
Ale ty nie ruszaj głową.
Kolejny.
Jezu, jaka dziwna buzia!
Nie ruszaj głową.
Nie, spadło mi tu!
Czemu?
No, i z ryja wypada!
Szybko.
No.
Ja nie wiem, czy masz buzię!
Miłosz, my już kończymy.
No,
Wszystko!
No nie, do mordy!
no.
Boże, jakie prosiaki najgorsze.
Żryj to świnio, jak z koryta!
Ej, ale my już!
Już?
O, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
Co? Cały czas mamy całą łyżkę? A, samolot.
Dobra?
My już.
My już, oczywiście, że tak.
Zalicza się. No jak?
Mamy już wszystko, jedzone.
My, ej, wygraliśmy, ej! No widzowie, zostawcie w takim razie łapkę w górę teraz i subskrypcję na tym kanale, na dole, tutaj pod tym filmem dokładnie.
No,
Zarąbiście.
Grzesiu?
Ej, ale mnie swędzą suty, kurde, chyba się...
O, mnie też.
O, już lepiej.
Ja też bym się... O, moja...
I bebek.
Dobrze, w takim razie teraz macie czas wolny.
Ej, ale nie przeglądaliśmy jeszcze, co jest w tej klasie, nie?
Plecaka. Panowie, mamy czas wolny!
Ej, dobra, przeszukajmy tę salę, może jest tutaj coś fajnego.
Traktor!
Play Excel.
Bo tam jest pełno farby.
Jestem jednorożcem.
Patrzcie, jak się chowają! Ej!
Rzucamy w niego wszystkim!
A! Ała!
Lejemy Ernesta! Ernesta!
A! Ała! Ała! Proszę panią, ała, ała!
Spokój.
Powrót, powrót! I co teraz? Kto we mnie psiknie, co? <laughs>
Patrz, co znalazłem w szufladzie.
Ej, ej, ej! Nie ma!
Oddawaj mi ten pistolet, koniec zabawy. Do kąta marsz, obydwoje.
Lelele. A!
Mam nowy pistolet!
Bezczel!
Ała!
Proszę mi to dać.
Pan idzie.
To już nie jest śmieszne, tak? Odpocznij. Nie, odejdź, odejdź z kamerą, to już nie jest śmieszne. Nie, koniec, koniec. Cięcie. Usiądź, usiądź.
Grzesiu, co się stało? Co to za bałagan? Proszę o porządek.
To się nazywa Grunwald.
Ogarniemy to w 5 minut. Ogarniemy to chwila, moment.
Nice.
Joystick!
O tak. Stawanie klocy było zawsze moim ulubionym zadaniem.
Myślę, że to dobry moment na nagrodę. Jestem dumna z tej pracy.
Tak? Chłopaki, postawiłem kloca i dostałem gwiazdę, ale super!
Tato, zabieraj mnie stąd, są jakieś pojebcy, 30 lat mają, a grają, jakby mieli 8.
Chyba mieliśmy takie kupione. Ale może być jakakolwiek.
Tato, no weź tu jedź, drze pizdę.
Kolejnym challenge'em jest ciuciu babka. Kogo znajdzie nasza nauczycielka, ten przegrywa, więc teraz mamy 20 sekund, żeby się schować. Start!
Aż tyle?
Dodatkowo mamy tylko 3 kroki. Jak już się schowamy, to od tamtego momentu mamy 3 kroki, żeby gdzieś odejść od nauczycielki, na przykład jak się do nas...
To nie znajdzie.
Dobra, czas minął. I teraz robimy trzy obroty. Jeden, drugi, trzeci, stop. I szukaj.
Okej. Jakiś sygnał? Okej. Cieplej? To jest okno.
Tak, ale masz bardzo gorąco cały czas.
Okej.
Zimno.
Kurwa, słyszę coś na górze.
<laughs> Nie, to lampa, to lampa, nie może.
Nie chcę tego odpuścić, bo coś...
O, złapany, złapany, złapany jest!
Dotknęłam.
Złapany jest!
Nawalaj wszędzie młotem po prostu.
O, złapany jest! Dobrze, złapany!
Cieplej?
Cieplej teraz, no, dużo cieplej. Dużo cieplej, dużo cieplej.
Okej.
Trzeci. Tutaj, tu jestem, tu jestem, tutaj,
Cieplej?
Tak, tam jest.
tutaj jestem, tu po prawej, po twojej prawej jestem, mnie szukasz, Grześka. Tu jestem. Mnie szukasz, już mnie nie znalazłaś jeszcze.
O, trafiony.
A, wygrał.
Grzesiu wygrał!
Jest! Pierwszy raz! Czyli dostaję słoneczko, nice!
Gratulacje.
Dziękuję.
Widzę, że jesteście bardzo zmęczeni, więc proponuję leżakowanie.
Leżakowanie! Tego mi brakowało w liceum, więc w końcu teraz to mamy.
Mam nadzieję, że odpoczniecie, a ja zaraz wracam.
Musimy zorganizować sobie coś do spania.
Ja mam kołdrę.
Spanko, no.
Czemu nie mamy łóżek jakichś? Czekajcie.
Ej, myślicie, że można spać na fotelu nauczyciela?
Można!
Na luzie, na luzie.
Dobranoc, piękny książę.
Dobranoc.
O, mogę się położyć, przykryć muszlą klozetową.
Patrz, znalazłem wąsa jakiegoś, nim się przykryje. Trochę mała ta kołdra, ale zawsze coś.
O, moje aniołki, jak sobie śpią cichutko.
Słuchajcie widzowie, jako że na kiblu się najlepiej myśli, a ja teraz siedziałem na kiblu, to wpadłem na genialny pomysł. Chłopaki, wstawać! Póki nie ma nauczycielki i sobie wyszła, możemy na niej zrobić pranki!
5 minutes later.
Ej, dobra, macie już jakieś pranki? A, będziesz w nią rzucał, tak? Ja w takim razie robię najprostszego pranka, chowam jej buty.
Ja mam sposób na to, żeby rozsypać jej to na głowę z jakiejś wysokości, tylko nie wiem, jak to zrobić. Musicie przemyśleć to ze mną. Tylko wiadro muszę znaleźć. Ktoś jarał ostatnio? Klejem ubrudzę całą ziemię i ona się przyklei.
O, fu, Grzesiu!
Co?
Tyle kleju rozlewasz? To jest jeszcze ekstra strong.
Stary.
Grzesiu ręką, co ty robisz?
A! O kurde, ej chłopaki, czekajcie.
Co jest?
Pomóż mi, pomóż mi!
Przykleiła mu się ręka.
Pomóż mi szybko!
Wiktor, jaki jest twój prank?
Ja napisałem losowy tryb cyfr, ale to jest tak naprawdę debil.
Debil.
To zostawiam na biurku.
K. Jesteś naprawdę tłukiem. Ty.
Ała!
Ej, dobra,
Dobra, z powrotem do spania. Szybko, szybko, szybko.
Tak, do spania, do spania, do spania.
Jeszcze wystarczy go widać, więc trzeba go przykryć szybko.
A, no tak, zakryj go.
Ale moja kołdra!
Zabieraj to! Zostaw mnie!
Cicho siedź, jak pies. I dobrze.
Skończyłem. Zobacz, ile tylko jest.
O kurde.
Jak to pierdyknie.
To ona wyskoczy przez okno.
Ej, chłopaki, idzie! Szybko idziemy spać.
Co tu się dzieje?
Au, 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 au! Czemu nie pokleił?
Co to ma znaczyć? Jesteście nieobliczalni. Pobudka już!
Co? Czemu już się skończyło?
A gdzie są pani buty?
O właśnie, czemu pani jest bez butów?
O, czemu pani jest bez butów? Przecież tu jest zimno.
Kto schował moje buty? Przyznać się w tej chwili.
Dobra, ja schowałem.
Co to ma znaczyć?
No wpadły mi, bo ja sobie tak, o, trenowałem takie podskoki. I nagle nad kulkami przeleciałem i spadły i potem już je zgubiłem.
Wszyscy zasługujecie na karę. Koniec spania! Robicie pajacyki!
Wyglądasz na Ja się nie mogę odkleić! Dobra, robię!
To ich nauczy.
75 years later.
Boże, co ja zrobię z tymi gówniarzami? Mam plan. Idziemy na wycieczkę.
Pani daleko jeszcze?
Właśnie.
I musimy się za ręce trzymać. Właśnie.
15:59 i 16.
No i co, że 16?
Dziękuję chłopcy za ten dzień. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja już lecę, pa pa!
Ale chwila, jesteśmy w środku lasu, nie wiemy jak wrócić.
Proszę pani!
Proszę pani, czemu ona zaczęła biec? Ej, już jej nie widać.
Prosto?
Zostawiła nas w lesie, ale udało nam się wygrać challenge przedszkola, panowie!
Mega creepy.
Jesteśmy wolni i zgubieni.
Ratunku!